Zlewajmy to wszyscy. <śmienicza> Dziękuję bardzo. Przepraszam? <śmienicza> Szybciej, szybciej, już nas dogania Szybko, schowajmy się za te drewniane bele No, zgubiliśmy go Tak, ale zgubiliśmy też Dafne Jestem tutaj Rety, tabela jest w środku pusta. No nie, jest zupełnie pusta. Patrzcie. Brylanty, klejnoty. Jestem bardzo ciekawy, kto je tu schował. Hm, zaczynam się chyba domyślać, o co w tym wszystkim chodzi. W czasie, gdy będziesz kojarzyć fakty, szukajmy Kudłatego i Skubiego.